Lina, tu Stanisław Paweł 6, Cezary, Yokohama, Natalia. Dziękuję i do usłyszenia.
Okej, dziękuję i do spotkania.
SP6 Cezary Yokohama Natalia. SP6 Cezary Yokohama Natalia. Tu Stefan Quebec 5, Roman Irena Quebec, Marcin Radom.
SQ5.
SQ5 Eric Wow. Stefan Quebec 5, Roman Irena Quebec.
Okej, nie ma problemu. SQ5 Roman Irena Quebec, tu Stanisław Paweł 6, Cezary, Yokohama, Natalia. Witam serdecznie. Moje imię jest Sławek AQTH Bielawa, odbieram z sygnałem 5-5. Piątka, piątka. Może co dla mnie. SQ5 Roman Irena Quebec, tu Stanisław Paweł 6 Cezary, Yokohama Natalia.
Ojejku, wiesz co, na razie to mnie zamurowało i tak powiem Ci zaskoczenie, dlatego że od miesiąca mam antenę, to nowe rozdanie, a ja Radom, a tu <laughs> Bielawa <laughs> to przecież jest ze 300 km, jak nie lepiej do Ciebie. Odbieram Cię na S3, na starym radiu, ale czyściusieńko, tak jak stację lokalną, normalnie 5.9.
No nie ma problemu. Ja tu mówię, dzisiaj akurat są warunki podwyższone. Warunki podwyższone, także akurat tak to tu wygląda. No widzisz, Radom i Bielawa. Nie, ja jeszcze chyba twojego imienia nie usłyszałem. Nie wiem, czy dobrze. Stefan? Proszę bardzo. SQ5 Roman Irena Quebec, tu Stanisław Paweł 6 Cezary, Yokohama Natalia.
Stefan Paweł 6, Celina Yokohama Natalia, tu SQ5 Eriku Marcin, Marcin Radom, a no mówię, ja taki od 3 lat mam licencję, ale tak naprawdę dopiero od miesiąca mam antenę i tak naprawdę to jest moja pierwsza łączność powyżej, jak to się mówi, 100 km, nie? A tu nagle od razu pół Polski, więc wiesz, takie zaskoczenie, że aż nie wiem, co się dzieje. A z mojej strony, jeżeli tak jak o spamowaniu, my, młoda komórka, organizujemy się w Radomiu od nowa. Zapraszam na hf.radom.pl. Jak zapraszam, jak chcesz zobaczyć, młodzi, próbujemy, tworzymy od zera, stworzyliśmy przemiennik dwójkowy, no od roku się organizujemy. Jeszcze raz SQ5 Eriku, Marcin Radom.
SQ5 Roman Irena Quebec, tu Stanisław Paweł 6 Cezary, Yokohama Natalia. Fajno, Marcin. No teraz już mam wszystkie twoje dane, ja tutaj sobie do logu już ciebie wrzuciłem. Naprawdę odbieram bardzo znakomicie. Akurat tu warunki, jeśli chodzi O pasmo 2 metry to dość mam tu teren otwarty, także tutaj dość daję radę. A na inne pasma, no to wiadomo, tam można zobaczyć na QRZ.com, coś tam jakieś kierunki się kręcą. Fajno Marcin, wszystkiego dobrego, pozdrawiam, bo tu jeszcze jakaś stacja była i być może będzie chciała zrobić łączność. Pozdrawiam Marcin, wszystkiego dobrego. Dzisiaj w Bielawie 5,5 stopnia na plusie. Pozdrawiam i do następnych spotkań zapraszam. SQ5 Roman Irena Quebec. Tu Stanisław Paweł Szóstka, Cezary Yokohama Natalia. Dziękuję i do usłyszenia.
SP6, Cezary, Yokohama, Natalia, bardzo Ci dziękuję w takim razie. I ostatnie pytanie już tego, bo wiesz co, włączyłem nagrywanie i chciałem pokazać chłopakom, czy mogę ten film w razie czego do YouTube'a włożyć, że po prostu, że się dobiłem tam.
Dobra, nie ma problemu, Marcinie, możesz sobie nagrywać. Marcin, Radom, odbieram Ciebie tutaj, Stanisław Paweł 6, Cezary Yokohama Natalia, Sławek i Bielawa, odbieram Cię z sygnałem 5-5, sygnał 5-5, odbierany jesteś w Bielawie. Bielawa, moja stacja to Stanisław Paweł 6, Cezary Yokohama Natalia, Sławek, Bielawa, lokator Janina Olga 80, Henryk Quebec. Już tam stację z trzeciego okręgu odbieram, chwila, moment i zaraz kolegę wpuszczę. Proszę bardzo, SQ5 Roman Irena Quebec, tu Stanisław Paweł 6 Cezary Yokohama Natalia z przyjemnością na odbiorze.
SQ5 Eriku już nie przedłużam, na odbiorze ja też słucham. Dziękuję bardzo, do usłyszenia 7-3.
Dziękuję i do usłyszenia. Proszę stację z trzeciego.
W Warszawie też się bardzo ładnie słychać.
Stefan Quebec 3 Franek. Moment, już sobie to zapisuję. Stefan Quebec 3 Franek. Stanisław Paweł 6 Cezary i Yokohama Natalia. Leszku, no to Leszek Klucik. Ja Ciebie, Leszku, ostatnio chyba słyszałem gdzieś tutaj rozmawiałeś, bo już widzę na QRZ.com, widzę ten dom i tą antenę gdzieś tutaj widziałem. Słyszałem Ciebie ostatnio chyba na 550 też warunki były podwyższone i Ciebie tu bardzo znakomicie odbierałem. Próbowałem chyba wołać, ale jakoś to bez rezultatu. Stefan Quebec 3. Aha, odbieram sygnałem 5758. Moje imię jest Sławek AQTH Bielawa. Stefan Quebec Trójka, Franek. Tu Stanisław Paweł 6 Cezary Yokohama Natalia z przyjemnością na odbiorze.